Le Boule. Gong.
Spicy meat. <laughs> Yeah, boy.
Kupuj ta i tak mam czternaście. Raczej nic mi już nie zagraża. Wiadomo, pewne to było dwadzieścia sześć procent. Sheltera? Nie wiem, ja jakoś tak... Mam tą gierkę na Steamie nawet. Kiedyś ją pobrałem, ale nie wiem, czy zaraz ją odpaliłem. Ona też ma osiem procent w ogóle. A dwadzieścia siedem. Ja pożyczkę. Pożyczkę trochę zwróciłem raport. dwa trzysta za sztukę. Nie, no. Zatrzymam na później, w razie jakiś. Nie. Prędkość ulepszymy tych koni. Nie, bo aukcji terenu jeszcze nie wziąłem, nie? Właśnie, pójdzie dwa koła na teren. Będziemy w czarnej pupci. A, idę tutaj. <clears throat> Właśnie zostało dwadzieścia pięć, jeszcze dwa pójdą, czyli dwadzieścia trzy mi zostanie. Dobra, kupię to, żeby szybciej dopierdzielali jeszcze. Dobra, lecimy dalej. <laughs> Szybcy jak błyskawica i bystrzy jak woda w kiblu. Dobra, znalazłeś, bardzo mi się to podoba. Dobra, elegancko, koniki, pyk, pyk, pyk. Od razu to, bo cena zajebista, więc zbierajcie lepiej. Dobra, ze dwóch może tu pojechać szybko. Czy ja chcę drugą? Dobra, ogień, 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 sprzedawać. No zbierajcie to, no. Ojej. Zatłuki to są naprawdę. Dobra. Oj, lo, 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 lo. Dobra, to zbieramy koniki. Jeszcze jeden, pyk, pyk, pyk. Tu piękna cena, tu sprzedajemy teraz, tak, tak. Dobra, jeszcze wystawiamy tych łebczaków. I kreciki jakieś tam losowe, może znajdą jakiś diamencik na przykład dla nas.
Mhm, dobra, bo znajdujemy, znajdujemy. O, robcia, robcia. Puszczę wiercenie, bo tam widzę skałę. Może nie trafię, ale kto to wie. Szkoda rury trochę. A, dobrze, że kupię wiercenie. Ojejku, jakie wielkie złoże. Tu widzę złoże. Kurde, ile tego mamy, panowie. Dobra, na razie nie sprzedajemy, mamy trochę pieniążków. Jeszcze dobuduję wam te dwa silosy. Coś tam mieli gdzie zbierać, a my tu puszczamy od razu tu. Cyk i tu cyk. Jeszcze nakupujemy koników, żeby szybciej to zbierali. Powiększymy im. Tutaj teraz to będzie tempo zabójcze. Mogą sobie chłopaki z tym nie poradzić. Dobra, tu mamy źródełko, to jeszcze puścimy tu. Zbierać ładnie. O to chodzi. No, no. On jeszcze tu gdzieś macha, tu jeszcze coś gdzieś. Dobra, tu jest źródełko. O, to jest te dalej. A, to o te chodzi, dobra. O kurde, o kurde, sprzedawać, sprzedawać, nie? Ile wycieków. Tu wszyscy. A się tu patrzę na złoża, tu kurde mi tragedia dzieje narodowa. Dobra, szukać jeszcze łebki. Sporo ropy jest, także zapełniać. Jeszcze tu puścimy może krecików, jakiś może diamencik gdzieś jakiś losowy padnie. Kto wie. Na dno jeszcze z jednego. Ech. Źle to umieściłem. Tu umieścił, tu też by się jeden zbiornik zmieścił. O, teraz jaka jak cena, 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 cena. Myk, sprzedajemy. Super, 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 super. Dobra, nic nie znaleźli. Ropa się powoli kończy. Dobra, sprzedawajcie tu. Kończymy gierkę przed czasem, bo to bardziej nam się opłaci niż czekanie za dobrą ceną, która i tak nie nastanie. Pięknie. trzydzieści cztery koła. Super. O, panowie i panie. Biedne konie. Dobra. Mm. Aukcja udziałów. Ile tam udziałów mamy? cztery procent. O. No to dam z dwadzieścia pięć.
Dobra. osiemnaście procent to już raczej nic nie grozi, już mogę sobie odpuścić kupowanie udziałów raczej. Dobra, no i aukcja terenu. Tu jakiś terenik. Może ten. Lecimy, lecimy. Nie śpimy. Dobra, bierzemy Cześków. Jak zawsze dwóch na początek. Dobra, szybka akcja widzę. Ula la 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 la. Od razu koniki. Bo dobra cena jest, to dużo koników. Opylać, opylać, opylać. Dobra, tu jeszcze większa cena jest, to opylać. Dobra, i budujemy zbiorniczki. Jeden. Drugi. I dobra. Pozbierajcie. Ze dwóch niech je, ze trzech niech jeździ sprzedać. To była kasa na inwestycje. Dobra, i stawiamy tutaj. Dobra, niech podskoczy cena. Dobra, i jedziemy. Dobra, i szukamy. Puszczamy ze czterech teraz. Krecików kilka. Zaraz będzie pół mapy odkryte. O la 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 la. Co tu się poznajdywało? Dobra, kopa. Oj, dobra. Widzę. O, tu jeszcze widzę. Mm, mm, mm. Ojeju, i tu jeszcze widzę. O kurcze. To tak ujdzie? Jeszcze ujdzie, dobra. Dobra, tu jeszcze widzę jakaś ropa. Tu coś jest, ale to pewnie gaz. Dobra, to poszerzamy wszystko. Kurwa, mi po dwadzieścia cztery sprzedają. Dobra, nieważne. Dobra, może ze trzech pojedzie to sprzedać, to się dobuduje jeszcze. Wyleje się, kurwa, wyleje się. Dobra, sprzedawać. Koników dokupujemy, zwiększamy. Jeszcze szukamy. Cześki, szukać, szukać, szukać. Nie ma, nie macha nigdzie czapką, nie macha, dobra. No i jeszcze standardowo nasz przyjaciel Kret. Na razie tu nic nie widzę, żeby coś było. O, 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 o. To jest grube. To będzie trzeba grube różysko zrobić, żeby to zdążyli wykopać.
Mhm. O, dobra, kończy się miejsce. Hmm. Dobra, może niech zacznijcie to trochę powoli sprzedawać. Aż to jeszcze się zmieści jeden zbiorniczek. Dobra, jak będzie ładna cenka. I w sumie... Dobra, może być. Trzeba zacząć sprzedawać, bo to się... Nie zmieszczę jeszcze jednego zbiornika, nie? O, a może? O! To się udało. I luks. Dobra, oni już nic nie znaleźli. Kreciki jeszcze. Jakiś diamencik może, coś tego. Jest listopad, dobra, już trzeba sprzedawać, bo to się nie uda. O, miesiąc, dobra, sprzedajmy tu teraz. Dobra. Wszystko? Wszystko. O, tu diamencik był. No dobra, dwadzieścia osiem, kurde. Idziemy jak burza. Teraz to już nie pogada. czterdzieści pięć koła mamy. Ja pierdzielę. Noga, timer. Na wysokie ciśnienie, więc wycieki są mniej prawdopodobne. To jest spoko, bo ja przez te, przez te wycieki dużo kasy tracę. dwadzieścia pięć jeszcze mam. Prędkość tych koni też spoko. Wielkość stada. Więcej koni czy prędkość? Jedno równa się w sumie drugiemu. To tu muszę dać i muszę się wziąć. Dobra, wielkość stada. Będzie. No dobra, idziemy na aukcję udziałów. cztery procent, to już niech się biją. No dawajcie, kurde, bo... Bent. A, jak wyczułem. Blanche ta Blanche, kurde. A nie, dobra, to Daisy ma sporo tych udziałów. My bad. Dobra, aukcja terenu, kupujemy sobie jakiś terenik. Ten może... A ja to ja sobie pójdę tu, ja nie będę się bił o jakieś tereny, kurwa. I kasy wywalą na to, to tam się okaże, że tam jeden litr ropy i... Dobra, let's go! Dobra, Benz. dwadzieścia pięć wozów, ulala.
Dobra. Bardzo fajnie. I od razu... O, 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 tu wyższa cena. Dobra. Byczku, teraz ty mi... O, ole, dobra. Dajemy tak, bo szkoda miejsca. Tu widzę jakąś robcie. Dobra, miejmy nadzieję, że nie będzie skały żadnej po drodze. Nie będzie, dobra, to też grube, to zwiększamy rury. Tu jest coś. Dobra. I robimy inwestycje na, na przyszłość, że tak powiem. Jeszcze jeden zbiorniczek, dobra. Tu jest czarne, to na pewno jest ropa. Moim zdaniem. Bo to jest spore. Dobra, tu jeszcze rurki powiększamy. Tutaj to nie trzeba nawet już. Dobra. I szukać, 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 szukać. Dobra, cena nie jest tam jakaś wybitna. Hmm, tu coś rośnie. Dobra, go, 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 go. Dobra, zwiększamy. Taką kasę to warto. Dobra, starczy. Gdzie on to znalazł? Tu machasz gdzieś. Dobra, to puścimy może krecików. Niech tam poodkrywają trochę terenu. Tu jest, dobra. Oj kurde, skała. A nie. Dałem. No nic. O, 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 o. Dobra, zaprzęgi. I let's go. Ale cenka, ale cenka, ale cenka, dobra. Rr, jeszcze mamy trochę czasu. Tam się jakoś nie śpieszy wybitnie. Możemy sobie pozbierać. czterdzieści pięć koła, ale to idzie. Mm. To oni już nic nie mogą znaleźć? Już poszedł, czyli już nic nie ma. <laughs> Ja pierdzielę. czterdzieści sześć tysięcy. Ale teraz będzie ulepszanie. Dobra, tu nie wiem, czy tu chcę ulepszyć. Timer nie, odnoga, super zbiornik, lewe połączenie, prawe połączenie.
Prędkość. A prędkość krecików sobie wezmę.
Side, finally alive. We would just drive, never arrive. Our journey was life, staying out late, testing our fate, running away. We live for today, young and so bold, never get old. Screw.